Zumi Wideo prezentuje.
Firma Sobiesław Zasada Bydgoszcz Spółka z o.o., autoryzowany dealer i serwis Mercedes-Benz oraz Dodge Chrysler Jeep z siedzibą w Bydgoszczy przy ulicy Nowotoruńskiej 27 zaprasza do zapoznania się z ofertą samochodów osobowych, terenowych, dostawczych i ciężarowych w atrakcyjnym finansowaniu Mercedes-Benz Leasing i Kredyt. Zapewniamy serwis gwarancyjny i pogwarancyjny, pełen wybór oryginalnych części zamiennych, kolekcji i akcesoriów do samochodów Mercedes-Benz, Dodge, Chrysler, Jeep. Ubiegły rok zakończyliśmy dwoma prestiżowymi sukcesami. Pierwsze miejsce w europejskim rankingu sprzedaży samochodów osobowych Mercedes-Benz oraz drugie miejsce w Europie w zakresie obsługi klientów. W naszej drugiej stacji w Brzozie przy ulicy Bydgoskiej 36A prowadzimy autoryzowany serwis i sprzedaż samochodów ciężarowych Mercedes-Benz. Dysponujemy własną blacharnią i lakiernią. Jako nieliczni posiadamy urządzenie do kompleksowego pomiaru elementów podwozia i nadwozia. Zapraszamy do współpracy.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.